Witam wszystkich, tu Olo. Dzisiaj kolejny materiał o zegarku, kolejna amfibia. Jest to model 110902. Jest to zegarek kupiony praktycznie w tym samym czasie co tamten wcześniejszy, o którym mówiłem, czyli 060007. Od tego samego sprzedawcy Dimitra. Zegarek przyszedł mi w takim plastikowym pudełeczku, którego nie mogę znaleźć na chwilę obecną. I w środku znajdowało się taki dokument, czyli coś, czego Wam ostatnio nie pokazywałem. I od razu powiem, że 2416B jest to rodzaj mechanizmu zastosowany w tym zegarku. Jest to mechanizm, w którym jest datownik, jest komplikacja tego datownika. Natomiast zegarki bez tego datownika będą miały mechanizm 2415. I to jest jedyna różnica. Ten mechanizm jest troszkę bardziej zawodny właśnie przez to, że tak jak wcześniej wspomniałem Wam, można łamać po prostu tą sprężynkę od datownika, no i dzięki temu, wiadomo zresztą, że jeżeli coś jest bardziej skomplikowane, jest też bardziej zawodne, chociaż pisząc z firmą w sprawie tych mechanizmów, firma twierdzi, że jedne i drugie są tak samo niezawodne. W środku, oprócz tutaj informacji na temat tego, jak zegarek obsługiwać, jak przestawiać, czyli instrukcji obsługi, znajduje się krótki opis przedmiotu, czyli co tam się znajduje, rodzaj mechanizmu, ilość kamieni 31, rodzaj wyporności, te dwie tutaj rzeczy, tu jest chyba koperta, czyli stal nierdzewna, natomiast wszelkie tutaj dalsze opisy w takiej temperaturze, odchyłka czasowa jest od minus 20 do plus 60 sekund na dzień, chyba, to znaczy 31 godzin jest w stanie zasilać sprężyna mechanizm od jej maksymalnego naładowania. No i okres przydatności zegarka to jest około 10 lat, czyli przez 10 lat powinna tą swoją pracą wskazywać praktycznie to samo. W ten sam sposób powinien odmierzać mniej więcej czas. Tutaj mamy jeszcze takie, tutaj w ogóle powinny się znaleźć wszelkiego rodzaju informacje od sprzedawcy, czyli data sprzedaży zegarka i tutaj na dole nie wiem, co to jest, to powinien sprzedawca chyba wypisać. To jest taka karta gwarancyjna. Tutaj jeszcze z tyłu mamy datę produkcji zegarka i jego model. Ten myślnik 22 to nie wiem, co to oznacza, tak szczerze powiedziawszy. Teraz wracając i tutaj na końcu zdaje się tak, na końcu są informacje o samej firmie, czyli kontakt, jakieś tam strony internetowe. Czyli to tyle mamy tutaj na ten temat. Jeżeli chodzi o dokumenty, co dostajemy w pudełku. Więc w pudełku przychodzi nam zegareczek na takiej bransolecie, której też tutaj nie ma, ponieważ ja ją wymieniłem i też jej nie mogę znaleźć. Może uda mi się do kolejnego materiału pokazać Wam tamtą bransoletę, ale w każdym bądź razie tam nie było nic specjalnego. Nawet chyba zdaje się tutaj na tym zapięciu nie było tego znaczka Vostok, więc dlatego właśnie została wymieniona tutaj na tą siateczkę.
Kupiłem ten zegarek ze względu na ciekawy, ciekawy kształt koperty, coś co nie jest spotykane w innych diverach innych firm. Jest to taka koperta, na którą mówi się, że to jest krabik i ona jest najszersza tutaj, ta szerokość między tutaj tą krawędzią gardy, a tutaj najdalszym miejscem tutaj koperty to jest 43 mm. Długość między uszami to jest 48 mm, natomiast szerokość między uszami to jest 22 mm, więc jest to koperta taka dosyć duża i biorąc pod uwagę to, że te uszy są płaskie, one nie idą w dół, więc niektórzy nawet mówią, że jest koperta płaska jak deska do prasowania. Ten zegarek troszkę nam odstaje od ręki, co Wam za chwilę pokażę. Natomiast tarcza tutaj, czyli te 902, występuje w dwóch kolorystykach, czyli taki błękit opalizujący i czerń. Ja wolałem błękit, ponieważ no, bardziej mi się podobała po prostu. I na tej tarczy jest coś takiego ciekawego, luma tak zwana, i ta luma jest naprawdę symboliczna. W ogóle jeżeli chodzi o wszystkie zegarki z tej linii Amphibia Classic, ta luma jest naprawdę symboliczna. Przeważnie są to pociągnięte farbą fotoluminescencyjną wskazówki, sekundnik i te takie okrągłe punkty, które się tutaj znajdują pod cyframi, one też się tutaj znajdowały dookoła na każdym tutaj z tych miejsc, te punkty, i one po prostu świecą na zielono, tak samo jak tutaj te wskazówki. Natomiast ja postanowiłem troszkę zmodyfikować ten zegarek. No i najpierw zabawiłem się w tym, żeby zmienić tą tarczę, pomalowałem, zrobiłem reluminescencję tych wszystkich tutaj cyferek na zielono. Za chwilę Wam to wszystko pokażę. No i potem postanowiłem tutaj czerwonym lakierem fotoluminescencyjnym pociągnąć tutaj te indeksy. Niestety okazało się, że po malowaniu tych indeksów one się zrobiły różowe. No i to mi nie odpowiadało, bardzo się to kłóciło, po prostu kontrastowało tutaj z tą resztą zegarka. To też zmieniłem tutaj na tych indeksach bez cyfr, zmieniłem po prostu kolor na niebieski i tak to wyszło. Wyszło kiepsko moim zdaniem, jeżeli popatrzymy się w dzień, ale jeżeli będzie to naświetlone, co też Wam teraz pokażę, świeci to nawet nieźle i wieczorem czy w nocy jest to czytelne, więc dosyć fajna sprawa. Tak to wygląda na chwilę obecną. Więc źle nie jest, jest dosyć czytelnie. Oczywiście mogłoby być bardziej dokładnie, ale tak jak wcześniej wspomniałem, ja się uczę po prostu, nie jestem jakimś tam zegarmistrzem i takie delikatne prace to też nie są jakimś tam moim konikiem, że po prostu ręce mi się trzęsą <laughs> i tyle.
Idąc dalej z modyfikacją tego zegarka, postanowiłem zetrzeć po prostu ten chrom tutaj z tego bezela i ten chrom starłem za pomocą po prostu dremela mechanicznie. Niestety miałem kiepskie końcówki, że tak powiem, z zbyt dużą gradacją, no i tutaj takie artefakty powstały po tym zdzieraniu, także nie fajnie to wygląda. Czekam jeszcze na takie inne troszkę końcówki, aż mi przyjdą, wtedy będę mógł to delikatnie jeszcze lepiej po prostu zetrzeć. Nie będzie wtedy tych śladów takich. Mówiąc o samym bezelu, ten bezel nie jest tak naprawdę bezelem nurkowym, że tak powiem. On tutaj lata nam, daje się go przekręcać w dwie strony bez większego oporu. Oczywiście to można zmienić, ściągając ten bezel. Tam w środku jest taki drucik, który w kilku miejscach jest podgięty i zwiększając podgięcie tego drucika jesteśmy w stanie po prostu tutaj wpłynąć na to, jak ciężko będzie nam się przesuwał ten bezel. Natomiast nawet jeżeli nawet będzie ciężko nam się przesuwał ten bezel, każde takie zahaczenie tym bezelem o cokolwiek powoduje jego przesunięcie, więc jakieś takie pomiary czasu spędzonego w wodzie bądź jakiegoś innego są tak naprawdę, mogą być tak naprawdę pomiarami błędnymi, czyli przez przypadek gdzieś nam się kawałek ten bezel przesunie, już nam się 2-3 minuty, 5 może zrobić więcej, więc tutaj na tym bezelu raczej jako nurek bym nie polegał. No i to tyczy się tylko i wyłącznie tych bezeli z tej klasycznej linii amfibii, ponieważ już te lepsze troszkę bezele w tych lepszych amfibiach, na przykład w tych wypustach oznaczonych 1967, te bezele już są jednokierunkowe i klikają, więc zresztą tam chyba też jest już szkiełko po prostu krystaliczne, a nie tutaj tak jak w tym przypadku z tworzywa sztucznego. Kolejną modyfikacją, jaką później zrobiłem, było to ten zabieg tutaj usunięcia tej blaszki z koronki, o której Wam mówiłem, że koronka jest pokryta po prostu blaszką, nie wiem, czy mi wyostrzy, pokryta jest po prostu blaszką nierdzewną i po nacięciu w jednym miejscu, podważeniu, to ta blaszka nam tutaj schodzi i naszym oczom ukazuje się taki bardzo fajny po prostu tutaj koronka z brązu. Ja ją tutaj delikatnie naciąłem, że właśnie, żeby usunąć tą blaszkę, ale jakoś tak fajnie mi wypada tu pod spodem, za każdym razem jak montuję tą koronkę z wałkiem, że nie jest to widoczne. Idąc dalej, postanowiłem też zmienić całą po prostu tutaj cały kolor tej koperty. Wszystko, cały mechanizm wyciągnąłem także tutaj to szkiełko, wszystkie uszczelki pościągałem i po tłuszczeniu tutaj tej koperty potraktowałem ją temperaturą, aby uzyskać taki złotawy, żółtawy kolor.
I to samo zrobiłem tutaj z tą siateczką. Ona też była srebrna i też była wykończona tutaj tak na wysoki połysk, jak widzicie. I też tak mi troszkę strzeliło do głowy, żeby też ją właśnie w ten sposób potraktować. No i tak jak widzicie, wynik jest taki, że ta siatka nie w każdym miejscu jest tak samo żółta, ze względu na to, że już na takim materiale o wiele ciężej jest uzyskać tą samą temperaturę w każdym ogniwie tutaj, w każdym miejscu, więc dlatego z jednej strony tutaj aż jest niebieskie, już ta temperatura została złamana, jest o wiele wyższa. Natomiast tam gdzie jest żółta, została utrzymana ta sama temperatura. Więc tak to wygląda. Z tyłu, z tym deklem też chciałem coś zrobić, ale niestety go skaszaniłem, więc pozostało mi tylko zrobienie takich nacięć, ponieważ zrobiłem w kilku miejscach, chciałem taką falę zrobić fajną, niestety nie wyszło mi. No i zrobiłem nacięcia, wyszlifowałem ją jeszcze, ale to akurat się nie martwię, ponieważ już zamówiłem sobie dekielek z taką orką i będę wymieniał na pewno tutaj dekiel w tym zegarku. Więc tak ten zegarek się prezentuje. Tyle w nim zrobiłem. Jeszcze Wam pokażę, jak to wygląda na nadgarstku. Więc zegarek prezentuje się tak na nadgarstku. Tutaj zobaczcie, jak to odstaje od ręki. Więc tak jak mówię, na małych nadgarstkach to będzie trochę niekorzystnie wyglądać, natomiast wydaje mi się, że właśnie ten krabik jest taki dosyć, dosyć ciekawy. Jednym z ciekawszych wzorów kopert. Interesuje mnie Wasze zdanie, jak Wy widzicie sobie po prostu modyfikacje w tych zegarkach, no bo na pewno jeżeli ktoś będzie kupował, będzie miał więcej jak jeden ten zegarek, na pewno będzie chciał coś z nim robić, żeby ten zegarek był troszkę inny niż zegarki, które noszą nasi znajomi. Moim zdaniem fajna zabawa z tym jest. To jest dosyć tanie, to kombinowanie z tymi zegarkami. Polecam Wam. Gdybyście mieli jakieś pytania, chętnie odpowiem. I do zobaczenia, do usłyszenia materiału. Hej!